Idziemy na pole namiotowe, tu takie wypatrzyliśmy. Pytaliśmy się pana w sklepie, podobno jest za darmo, więc w ogóle fajny. Jest zaznaczony niby na mapie, ale o Jezu, ale dziura. Ale na Park for Night nie ma na przykład. Fajnie, bo jest przestrzeń, jest rzeczka i są parasolki w ogóle na plaży, więc fajnie. Gdzieś się ustawimy i odezwiemy się za chwilę. Lądowaliśmy chwilowo na takiej miejscóweczce przy drodze i przy rzeczce Solinka. Ogromna przestrzeń, pole biwakowe, darmowe. Chcemy zobaczyć nad rzeczkę. No, tak sobie jedziemy, słuchajcie. Chcieliśmy zwiedzić Sine Wiry. Jest 11:20 i to już jest stanowczo za późna pora, przynajmniej teraz w sezonie, żeby to zwiedzić, bo nie było jak wjechać na wszystkie parkingi tam. Gdzieś mam zaznaczonych kilka, ale no zresztą to widać, bo one są przy drodze i był full totalny. No kamperem byśmy tam, no nie było jak wjechać, więc jedziemy dalej w stronę Cisnej. No i zobaczymy, tam też można sobie coś zobaczyć, pojeździć na rowerkach. A spróbujemy najwyżej po południu albo wieczorkiem uderzyć na te Sine Wiry, może się uda. No droga jest wąska.
Raz ładna, nowa droga.
No, teraz się akurat polepszyła, tak, nie ma dziur, ale tam <laughs> była dziurawa, wąska i mega zakręty i zawijasy. No i tak minąć się z jakimś szerszym samochodem czy kamperem, no jest tak powiedzmy, że na styk.
Ale ładnie. No jedziemy do tej Cisnej. 4,5 kilometra jeszcze mamy. Zobaczymy, jak to będzie. No taka dróżka cały czas wzdłuż rzeki Solinka. Muszę nagrywać, bo ten Wojtek tak szaleje, że musi być dowód jak coś. A tutaj sobie płynie cały czas ta rzeczka. No jest bardzo mało, bardzo mało wody jest, więc taki strumyczek się zrobił. No szkoda, no ale to nie mamy na to wpływu. Niestety. Patrzcie, jaka mała rzeczka. No powiem wam, pole kempingowe Magellan, tak zwane w Cisnej, 140 zł za dobę bez prądu, więc w ogóle chyba przeginają troszkę. Po prostu kawałek zielonego koło drogi. Moi drodzy, jesteśmy w Cisnej. No, jesteśmy w Cisnej i co? Jedziemy na rowerki. Jedziemy na rowerki, nie wiemy gdzie, do jakiejś wieży widokowej. Stoimy na razie na dziko koło kempingu Trump. A kemping Trump jest tutaj. A my stoimy tak, bo jest po prostu parking. No. Jedziemy, żeby nam troszkę powiało. Mija zabezpieczona i ruszamy. Jedziemy ścieżką na wieżę widokową na Jeleni Skok albo Jeleni Stok. No na razie jest ok. Tak wygląda. No tu już troszkę gorzej, bo jest taka kamienista. No ale jakoś się wyjedzie. Tu jakaś wiatka. Jedziemy dalej do tej wieży widokowej Jeleni Skok. Jeleni Stok. I ta droga teraz już się całkiem fajna zrobiła. Chwilkę tam było takich kamieni, ale tym się proszę nie przerażać i jechać dalej. Bo to jest ta droga przepiękna. Patrzcie teraz. Ale super. No. Na rowerkach tu jest idealnie póki co, bo na nogach to taka trochę męczarnia, poza tym nieciekawa droga, żeby iść spacerem. Spacerkiem to lepiej w jakiejś fajnej leśnej dróżce iść. Teraz pod taką ogromną górę wyjechaliśmy. Ale tu jest super droga, patrzcie. Wieś Krzywe tu jest.
Fajnie. O! Tu jest do Majdanu, kochanie, 2,9 km i Jeleni Skok. My dalej tą ścieżką do wsi Krzywe. Pojechaliśmy prosto, nie skręciliśmy tam na ten Majdan. Pojedziemy tutaj. To jest bardzo fajna droga, więc idziemy. No. Nie ma aut. Trochę wędrowców, trochę rowerzystów i tyle. Po drodze mamy taki mostek i rzeczka. Ale widoczki piękne. Strumyczek malutki. Była rzeczka, ale nie ma. Taka górka przed nami. No i tam było takie rozwidlenie po drodze i była strzałka na Przysłup w lewo, 1,5 kilometra i prosto. No to my pojechaliśmy na Przysłup, bo jakbyśmy pojechali dalej, no to byśmy takie większe koło robili. No pojechaliśmy na Przysłup i tutaj już od razu jest taka asfaltowa droga. I jakieś domki różne takie, jak to się mówi, domki letniskowe, właśnie. Ogródki działkowe, domki letniskowe. Tak, Rodos, dokładnie. Piękny, dom malowany, przepiękny. No tu jakiś kościółek. Ale tak zupełnie pojechaliśmy tą drogą, nie wiedząc, gdzie dojedziemy. Ale bardzo fajna. Na rowerek super. I wracamy do Cisnej już asfaltową drogą, ale dosłownie chyba 3 auta spotkaliśmy po drodze. I cały czas jest z górki, więc zapierdzielamy. Jesteśmy w Dołżycy. I zaraz chyba coś wymyślę, coś mi się wydaje. No, działa. No i co? I jedziemy jednak do rezerwatu Sine Wiry, bo mamy 8 km na rowerku stąd. No i jedziemy. Rezerwat przyrody Sine Wiry. Nie wiem, czy to widać przez te drzewka, ale zaraz spróbujemy tam zejść. No i jedziemy dalej. Tym rezerwatem Sine Wiry. Tu już jest bardzo malowniczo i pięknie. I spokojnie. Takie mamy. Mamy rezerwat Sine Wiry. I schodzimy na dół schodkami. Ścieżka widokowa Sine Wiry, właśnie tu. Pamiętaj o czasie, o opadach skały i schody mogą być śliskie. No nic, idziemy tu.
No, schodzi się tutaj na dół. Na początku takimi schodkami. O, jak tam pięknie. Idziemy, Wojć, chodź. Misia cały czas jechała w rowerze, biedna, chyba z 20 kilometrów. No to teraz szczęśliwa, bo może pochodzić. No super. W końcu coś dzisiaj ciekawego nas spotkało w tych Bieszczadach, bo Polańczyk nas wczoraj rozczarował. Dzisiaj trochę się błąkaliśmy, ale w końcu wsiedliśmy na te rowery, pojechaliśmy tam na wieżę widokową. Nie pamiętam już, jak się nazywała. No i teraz 8 km z tej Cisnej do rezerwatu Sine Wiry. No i stąd już w zasadzie wracamy do domu. No i będziemy myśleć, co po południu wieczorkiem. Pewnie gdzieś odpoczniemy sobie nad rzeczką albo zobaczymy. Schodzimy po schodkach.
To jest schody fajne.
No. No taki strumyczek malutki tylko został. No tak, bo to jest
Nie wiem, czy to będzie wow.
coś tam zniszczone przez coś tam.
Może kiedyś to było.
Nie wiem, chodź tu. No i to wszystko. Jak, Wojt, ci się podobają sine wiry?
Ani wirów, ani sinych, ani tych. Ani wirów.
My już wracamy w drogę powrotną z tych sinych wirów. No można się przejść, ale naprawdę nic tu ciekawego nie ma. No nic, sami widzieliście. Nic. Taka droga. Cały czas, więc iść tym szlakiem to może być trochę męczące. No tutaj też jest jakaś taka przystań. Dzieci się kąpią. Jest rzeczka. No i tyle. O Jezu, ile ludzi. O, tu są te ładne takie skalne. No nawet zdjęcia nie ma jak zrobić, bo są oblegane. No to jest ładnie, tylko niestety pełno dzieci.
I ludzi. Masakra.
Nie te lata.
A teraz, słuchajcie, jedziemy taką drogą do miejsca, gdzie są piece i wypalają drewno, drzewo. Wypalacze tam są. No, zakapiory. To jest bardzo bliziutko od tego wejścia do tych sinych wirów. Troszkę wyżej i w lewo przy takim dużym parkingu jedzie się taką drogą. Niecałe 2 kilometry. Więc super. Teraz tutaj widzicie na mapce dojedziemy do tego punkcika i tam chyba będziemy musieli podejść do tego wypału węgla drzewnego. Wypału węgla drzewnego, właśnie. Tego mi brakowało. A, jesteśmy. Po lewej stronie, dobrze. Tak to wygląda. Tam jest upał, jest chyba 30 stopni, ale naprawdę na rowerze jest on tak mało odczuwalny, że rower to jest świetna sprawa na taką pogodę. Rzeczka. A, czyli tu można nawet samochodem dojechać. Ale my coś tutaj widzę, że w większości na rowerze zwiedzamy. Dlaczego Aha, że jedyny ostatni tylko został, tak? I tu ci panowie to robią? Aha.
Takie coś to było tych jeszcze to.
Patrzcie. Łopienka, wypał łopienka. Dzień dobry. Pan teraz wypala, czy aktualnie nie?
Na razie nie. Nie mam czasu.
A czasu, no, bo to trzeba mieć czas. I chęci. I siłę.
Nie. Jak siłę. Siłę to mamy już.
Tak?
Jeden też, a drugi, kurwa. Chyba że ja podpalę, a pani będzie tu trzymać.
Co?
Na ogniu.
A długo?
45 minut na górnym tym. Klapę zarzucić górną.
A tak.
A później sobie pani kominy dookoła ten.
A, dobra.
A ja sobie pójdę tam ładować.
A to takie, to jakby to było takie łatwe, to wie pan, to by każdy to mógł robić, a to nie każdy może robić. Nie?
Lepiej po łopatę ci dam do ręki.
No właśnie. No właśnie, prędzej mietłę.
No kurczę, nieźle. No, wypalacz siedział. Odpoczywał. Nie ma czasu. O, tutaj patrzcie, jak już wypalone. Ja pierdzielę, jak ten piec wygląda fajnie w środku. Patrzcie. Ale super.
Tak, czasami przemontują tutaj.
O.
Ale my już przejęli.
Tutaj? Co tu jest? Nie mogę tu? <laughs> Dobrze. Dobra. Gdzie się pani tu pcha? Cześć. Fajnie, fajnie. Wracamy na chatę. 9 kilometrów mamy. Taką drogą. Ale jedzie się dobrze. Raz pod górkę, raz z górki. Jest okej. Jesteśmy w Cisnej. Strasznie tu dużo ludzi, bo jest koncert Starego Dobrego Małżeństwa. Stąd taki full tutaj. No mega full. I wszyscy jadą w stronę miejscowości Majdan. Tam, gdzie jest ta kolejka wąskotorowa. No my też jedziemy zobaczyć na ten koncert. Aczkolwiek on ma być o 20, a jest chyba 17:30. Ale wolimy teraz zobaczyć po nocach, to nie wiem, czy będziemy chcieli wracać. Zobaczymy, no. Jak będzie fajnie, to zostaniemy. Będzie nie fajnie, to nie zostaniemy. W każdym bądź razie jedziemy do Majdanu. Ci ludzie tu idą 3 kilometry na nogach na ten koncert. Jesteśmy w Majdanie. O kuźwa, ile kamperów. O ja. Widzę, że kamperki tu się rozłożyły na maksa. Gość nawet z markizą rozłożoną jest.
Czy w lesie. Jak tu być?
Full parking.
Masakra.
I to wszystko dla koncertu Stare, Dobre Małżeństwo? Chyba się nie znam. Ło, tu jaki biwak.
O ja pierdzielę, jaka kolejka.
Bez sensu jechałem.
Koncert o 20, a tak wygląda wejście o godzinie 18 na koncert Starego Dobrego Małżeństwa przy kolejce. No my nie jesteśmy aż takimi fanami, więc tu nie idziemy, ale myślę, że może być fajnie, zwłaszcza że pogoda jest przepiękna. Także tak. Tu też full. Wszyscy idą na Stare Dobre Małżeństwo. No my chcieliśmy tylko zobaczyć i wracamy, bo nie mamy biletów, ani tam nawet nie ma miejsca, gdzie siąść na polance, żeby posłuchać po prostu. No poza tym to jest późno, bo o 20. A już będzie ciemno, a to trzeba wracać 3 kilometry na rowerze z Miją, więc spróbujemy sobie znaleźć teraz jakieś ustronne miejsce na wieczór i na noc. Wyczailiśmy taką polankę i spróbujemy tam dotrzeć. Dojeżdżamy do rynku w Cisnej. Sklep monopolowy, Karczma Łemkowyna. No i tu wjeżdżamy już na naszą miejscówkę i jedziemy na polankę. A tu mamy jeszcze knajpkę Siekieryzada. Proszę. Ładujemy nasze rowerki i spadamy. No i to są prawdziwe Bieszczady. W prawo tak, w lewo tak. Parking leśny. Darmowy. Patrz, jaki Wojciech szczęśliwy. Pokaż, Wojciech, jak się cieszysz. Yeah! Szczęśliwy, bo jesteśmy strasznie zmęczeni.
Super.
I chcemy sobie w końcu odpocząć. Tu jest ku temu cudowne miejsce.
Patrzcie, jaka piękna wiatka. Tutaj jest droga, ale to nam w ogóle nie przeszkadza. Jest nas 4 osoby. Drzewo przygotowane. No żyć nie umierać. Pięknie. Wojciech rozkłada persy. Działamy. Czas ogniska nastał. Nieuchronnie. Tylko mamy piękną miejscóweczkę. I patrzcie. Prawdziwa, piękna, bieszczadzka wiata z ogniskiem. Wojciu się bawi w drwala.
Harcerza.
Harcerze nie wierzę. O Jezu. No. Wojciu, pokręcę, także się postaraj.
A, dobrze, dobrze.
No.
Było, że...
No. No, pięknie. Super. Taki komin ma ta wiata nawet, patrzcie, super. No ale my tu kaszaneczki nie zrobimy, Wojtuś.
Chyba, że gdzieś ją z boku położymy.
Bo tu nie ma kredki.
Wiesz?